Siemanko wszystkim. <clears throat> Wiecie, dlaczego większość ludzi jest taka sama jak wszyscy? I <clears throat> lubi ciężką pracę, zamiast samemu do czegoś dążyć, samemu coś wymyśleć? Bo <clears throat> większość nie potrafi inaczej od kogokolwiek chodzić, a co dopiero inaczej myśleć. Yy, brak kreatywności i jeżeli ktoś robi coś innego niż większość ludzi, to jest traktowany jak jakiś szarlatan. Czy to jest mądre? Pomyślcie. Czy dobrze jest śmiać się z kogoś, kto robi coś innego, kogo życie jest piękniejsze niż to wasze szare, ponure, bo potraficie sami coś wymyśleć? Na pewno jest lepsze. Co? Myślę, że wasz seks, wasze łóżko jest tak samo, takie samo nudne jak waszych przodków. I nic tam nowego nie wnosicie. Wasze kobiety są niezadowolone, a nie mówią wam o tym. Przyzwyczajają się do tego związku i żyją z wami do końca życia. Prawda jest taka, że każdy człowiek powinien być kreatywny i dawać coś innym. Ale inni tak samo powinni umieć to odbierać. Skoro nie umieją tego odbierać, no to nigdy tego nie dostaną. Uważam, że moje życie jest cudowne i jest piękne, dlatego że mam kobietę, którą kocham, a ona wie, że ją kocham. Ona ma mnie i jej życie jest takie samo. My nie rozmawiamy tak jak wszyscy, tylko po to, żeby jeden drugiemu zamknął usta. Cieszymy się swoją obecnością wzajemnie. Tak samo <clears throat> jak ja kiedyś myślałem, że takie życie, takie jak wszyscy, jest cudowne. Chińczyk, manekin, pajac. Nie. Nie. Człowiek musi być kreatywny. Człowiek musi być Wyzwolony w samym sobie. Człowiek powinien robić to, co chce, a nie to, co robią wszyscy inni, bo tak jest w książce napisane. Moje treningi są może dziwne, ale to są moje treningi, a nie czyjeś. Oczywiście biorę nieraz przykład, ale tylko z tych ludzi, którzy robią coś innego niż wszyscy. Dlaczego biorę z nich przykład? <clears throat> Bo to, co oni wymyślają, to są wynalazki. Oni są wynalazcami. Oni są mądrymi ludźmi, dlatego warto spraw- dlatego warto zwracać uwagę na to, co robią. Nie myślmy o sobie, że jesteśmy najmądrzejsi, najlepsi, najsilniejsi, bo to jest droga donikąd. W niczym nam to nie pomoże. Ja, <clears throat> po, przepraszam, powiem wam szczerze, że od chwili, jak zacząłem sobie robić sam treningi, sam coś wymyślać, czuję się o wiele lepiej. Czuję się młodziej, czuję się silniejszy, czuję się lepszy. Ja nie mówię, że jestem najmądrzejszy, najlepszy, najsilniejszy, bo tak nie jest. Ale czuję się doskonale, dlatego że robię sam coś przede wszystkim dla siebie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i piona.